Cześć, z tej strony Grzegorz Baran. Witam na moim kanale o naprawach, poradach dla kierowców i tuningu. Jeśli chcesz, żeby Twoje auto działało lepiej i wyglądało świetnie, jesteś w dobrym miejscu. Subskrybuj, żeby nie przegapić nowych odcinków. A teraz przechodzimy do tematu.
Zabawny horoskop dla kierowców na okres od dziesiątego do szesnastego września. Dowiedz się, co gwiazdy przygotowały dla Ciebie w tym tygodniu. Na końcu artykułu, zabawny filmik motoryzacyjny. Zabawny horoskop dla kierowców na okres od dziesiątego do szesnastego września. Dowiedz się, co gwiazdy przygotowały dla Ciebie w tym tygodniu. Na końcu artykułu, zabawny filmik motoryzacyjny. Władze robią wszystko, by kierowcy czuli się komfortowo, podniosły ceny benzyny tylko po to, by na drogach było mniej korków. Jakby samochód stał się luksusem, a nie środkiem transportu. Ale w tym wrześniowym tygodniu korki to po prostu piekło, samochody stoją i trąbią, kierowcy są zdenerwowani i zaniepokojeni. Policjanci drogowi ogólnie oszaleli i udają, że są magikami i czarodziejami. Zaczynają machać różdżkami i krzyczeć, achalaj machalaj, albo wyciągać króliki z czapek. Chłopcy z patrolu świętują urodziny Wolfa Messinga. Ten wujek był nie tylko hipnotyzerem, ale i jasnowidzem. Gdyby był tu teraz, może przewidziałby, jak długo potrwa to drogowe bezprawie. Baran baranie, jedź prosto przed siebie i nigdzie nie skręcaj. W te jesienne dni twoja czterokołowa przyjaciółka nie będzie szukać objazdów, bo masz ją z temperamentem. Jeśli więc trafisz na korek, będziesz musiał stać i go znosić. Ale nie trać czasu, posprzątaj schowek, zadzwoń do znajomych, znajdź wrzątek i zrób makaron. Zapytaj, skąd pochodzi makaron. Cóż, tam sprzedawcy biegają wzdłuż dróg, machając wskazówkami i rozdając darmowe kluski włóczęgi. Chłopaki świętują Dzień Nauczyciela w Chinach. Nakarmią cię i nauczą języka, przy okazji, mają tam zwyczaj mycia pięt nauczycielom. Tylko nie daj się im podwieźć, bo któregoś dnia otworzysz bagażnik i będzie on wypełniony radosnymi i wesołymi Chińczykami. Taurus byk, nie przegap okazji tego wrześniowego tygodnia, masz szansę zarobić pieniądze. Możesz podwieźć kolegę, odebrać szefa z pijackiej imprezy, a nawet podrzucić staruszkę z sąsiedniego budynku do swojej daczy. Mówiąc o babciach, zaprzyjaźnij się z kobietami z daczy i zabieraj je, gdzie tylko zechcą. Do końca okresu jesiennego zgromadzisz jabłka na kompot i gruszki na dżem. Ale jeśli zobaczysz kobiety z grzebieniami i nożyczkami w rękach, wciśnij gaz, panie świętują dzień fryzjera. Dobrze, jeśli tylko obetną ci włosy, żeby mogły zakręcić loki na kołpakach i pomalować felgi na czerwono, a twój samochód woli naturalne kolory. Niech dołączą do policjantów drogówki i razem strzygą banknoty. Bliźnięta bliźniaki, posłuchajcie, jak coś grzechocze i grzechocze, to nie żaba w pudełku, ale twój sąsiad uruchomił swój samochód. Zapytaj go, gdzie co tydzień jeździ tym wrakiem. Na wszelki wypadek pokaż samochód w samochodowym zoo jako rzadkie zwierzę. Ale czas porozmawiać też o tobie. Droga w te jesienne dni będzie długa i przyjemna. Czujesz się, jakby dobrzy czarodzieje latali przed tobą i wymazywali korki i punkty kontrolne policji drogowej. Ale jeśli zobaczysz starsze panie na wiecu, nie zatrzymuj się. Babcie świętują urodziny Miedwiediewa. Gwiazdy nie obciążą cię polityką, ale powiedzą, steruj, nadal nie nalewaj ani wina, ani benzyny. Prawie poezja. Rakraki. Zignorujcie dziwactwa tego jesiennego tygodnia. Wszyscy wokół śpiewają jakieś bzdury. Jestem policjantem, lubię sok wiśniowy. My piesi, lubimy sok jeżynowy. My szoferzy, lubimy sok feijoa. Jestem sygnalizatorem świetlnym. Lubię sok pomidorowy, a ja jestem samochodem, lubię sok malinowy. Wszyscy świętują dzień soku, ale musieli wlać coś do płynu, bo nagle samochody i sygnalizacja świetlna mówią i czas się obudzić. W okno patrzy wzburzony kierowca, a jego twarz jest czerwona ze złości. Musisz jechać, a jesteś śpiący. Generalnie jedziesz do garażu, a po drodze załatwiasz sobie różne soki, siadasz ze znajomymi szoferami, opowiadasz im sen i nie będzie potrzeby biegania po przekąski. Leflwy, liście i niedopałki papierosów leżą w kałużach, motyle późnej kapusty siedzą na poboczach, a motyle drogowe kręcą się w pobliżu, a muchówki leżą na zebrach. Jesień w końcu nadeszła, bez względu na to, jak bardzo jej odmawiamy. Gdyby tylko policjanci z drogówki przebrali się w żółte mundury i wszyscy razem wypadli na drogę, to dopiero byłoby życie. Nawiasem mówiąc, wiesz, że nie tylko hostessy są gościnne, ale także kierowcy. W te wrześniowe dni będziesz tego pewien. W salonie będziesz musiała przyjmować różnego rodzaju pasażerów. Samochód od dawna chciał zostać taksówkarzem, ale tylko uśmiechnięci faceci nie podwożą, świętują urodziny Petrosjana. Nagle zaczynają ładować cię szczegółami rozwodu swojego idola. Panna dziewczyny, nie zwracajcie uwagi na tępych policjantów drogówki, może wkładają sobie zatyczki do uszu, żeby nie słyszeć krytyki pod swoim adresem. A w te wrześniowe dni każdy kto nie może to beszta panów z drogówki, ale tak naprawdę co to za bezprawie? Jechałeś pięćdziesiąt, radar pokazuje sto, masz zapięte pasy, a patrol zapewnia, że pasów w ogóle nie ma. Ale lepiej nie rzucać im się w oczy, i nerwy są bezpieczne, i samochód normalny. A jeśli zauważysz człowieka pędzącego z lasu, nie bój się, To nie kłusownik ani zły rabuś z wielkiej drogi. To tylko pijany leśniczy świętujący Dzień Pracowników Leśnych. Aha, i jeszcze jeden, i jeszcze jedna banda pijanych leśników. Zresztą, zatankuj, i tak nie zmieszczą się do samochodu. Wagi waga, uważaj na swoją postawę i nie garb się, jesteś świetnym kierowcą i powinieneś jeździć z prostymi plecami. Możesz wyregulować siedzenie, warsztaty samochodowe mogą zrobić więcej niż to, i niech spojrzą na resztę samochodu. Jeśli będziesz jeździć po górzystym terenie, obserwuj nastrój swojego żelaznego konia. Coś kichnął, może powietrze jest zbyt rozrzedzone. Lepiej nie przeginać i robić częstsze przerwy. Gdy zauważysz dziwny tłum, zjedź na pobocze, to dzień biegowy we wrześniu. Wśród sportowców i zwykłych dwunogów, i polityków, i nawet policjantów drogówki. Dlatego te jesienne dni w pobliżu punktów kontrolnych D P S są takie nudne i ponure. Skorpion Scorpions, którzy kierowcy uważają się za najfajniejszych. Prawdopodobnie szoferzy siedzący za kierownicą Kamaza, siedzą wysoko, patrzą daleko, widzą wszystko, zauważają każdego. Nawet policjanci drogówki boją się ich zatrzymać. Kierowcy Kamazów zawsze mają za plecami gumę lub coś mocniejszego. Ale w te wrześniowe dni można się też pochwalić. Samochód jest umyty i lśniący, pokrowce wyprane, dywaniki oczyszczone z brudu. Masz też nowy garnitur, nie szofera, ale rzuca się w oczy. Kumpel pewnie zaprosił cię do swojego nowego garażu. Będziecie świętować Dzień Trzeźwości w tym samym czasie. Wypada w ten jesienny wtorek. Ale wtedy nigdzie się nie wybieraj i spędź noc przy samochodzie, albo w środku. Dywaniki są czyste, można się położyć. Strzelec strzelcy, policjant drogowy marszczy brwi na punkcie kontrolnym. Na drodze jest dziesięciostopniowy korek. Czego się spodziewałeś? Jest wrzesień. Ludzie pędzą, niektórzy z letnich rezydencji, inni z wakacji, a niektórzy po prostu jeżdżą z nadmiaru energii. Ale twojego samochodu w tym jesiennym okresie nie można nazwać energicznym. Nie narzekaj, niech będzie leniwy. Zaprowadź swojego żelaznego konia do straganu i poruszaj się na własnych dwóch kółkach. To teraz zabawa wśród pieszych. A jeśli znasz Żydów, wyjdź z nimi i świętuj Rosz Haszana, żydowski Nowy Rok. Patrole wydają się mieć święto każdego dnia, zawsze mają coś smacznego do jedzenia, ale nie tańczą na okrągło. A może tańczą, dopóki nikt ich nie widzi, machają pałką do zebry i krzyczą: zebra, świeć się. Koziorożec koziorożce, wytrzyj lusterka w samochodzie. W tym jesiennym tygodniu będziesz musiał podwozić zarówno mężczyzn, Jaki modny panie, pozwól im podziwiać swoje odbicie. Tylko nie rób min i grymasów, twój samochód tego nie znosi. Jeśli masz wolny czas, wybierz się na tydzień do wioski o nazwie Komarowo. Obecnie odbywają się tam uroczystości, wszyscy świętują urodziny Michała Tanicha. Był wspaniałym poetą, a piosenka o Komarowie jest znana kierowcom, pieszym, a nawet policjantom drogowym. Ale nie śpiewaj piosenki o czarnych kotkach, bo te z ogonkami przybiegną i przebiegną przez jezdnię. Twój żelazny koń jest przesądnym stworzeniem i na pewno będzie niegrzeczny i niegrzeczny. Wodnik wodniki, co to za grzechotanie w bagażniku, zwolnij i sprawdź. Cóż, oczywiście, to twoi przyjaciele, kierowcy samochodów zrobili psikusa i wrzucili tam okulary. Musimy iść odwiedzić i uczcić jesienne święto Dnia Wielkiego Szkła. Niektóre dwunożne stworzenia najwyraźniej mają już dość, po zebrach przechadzają się zataczające się osobniki koloru niebieskiego. Dobrze, że nie są to zielone ludziki, ale nie potrzeba nam więcej kosmitów, bo już i tak trudno przejść czy przejechać. I staraj się nie wjeżdżać w błoto. Twój żelazny koń w tym wrześniowym okresie chce być piękny i czysty. Pamiętasz, zapatrzyła się na schiguli sąsiada, może to miłość. Kropka ryby ryby, zrób przegląd wnętrza samochodu i garażu, czy nie ma tam starych i tandetnych laptopów. Jeśli nie możesz znaleźć butów, po prostu pozbądź się śmieci i świętuj ludowe święto Domna Dobrodnaja. Co najważniejsze, wyrzuć zbutwiałe szmaty, zgniłe pręty i pęknięte puszki. Cóż, nie przydadzą ci się, nawet miejscowe koty patrzą na nie piskliwie. A potem z czystym sumieniem i czystym samochodem ruszaj w drogę. Tylko nie nawijaj dużo kilometrów. Zrób więc kilka kółek, pokręć się po okolicy i podziwiaj jesienny krajobraz. Tak, i poszukaj nowych wycieraczek w sklepach. W tym wrześniowym okresie wycieraczki są sprzedawane z dobrą zniżką. Fajne triki samochodowe.